Dziś Cabrio Kamera gości w Ostródzie, powiat ostródzki, pan starosta Andrzej Wietrzykowski. Mamy tutaj dla mieszkańców Ostródy niespodziankę.
Tak, wspólnie organizujemy 3 maja przed budynkiem starostwa w najbardziej reprezentacyjnym miejscu Ostródy zjazd Cabrio. Bardzo się cieszymy, że to właśnie w Ostródzie te piękne samochody, którym teraz nawet jedziemy przez Ostródę, spotkają się na naszym placu. Zachęcam wszystkich mieszkańców, ale również i turystów do przyjścia. Od godziny 11 do popołudnia będziemy na placu przed starostwem. Świetnych imprez, które są towarzyszące do tego zjazdu, ale również akcja charytatywna, którą chcemy przeprowadzić. To da możliwość wszystkim tym, którzy przyjdą, całym rodzinom, świetnego spędzenia czasu 3 maja. Zapraszamy.
Zapraszamy mieszkańców Starostwa Powiatowego Ostródy, mieszkańców samej Ostródy, okolicznych wszystkich miejscowości. Przyjedzie grupa Cabrio Warmia i Mazury, która naprawdę pokaże Państwu, jak fajnie można zwiedzać region z pozycji samochodu bez dachu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
3 maja, godzina 11, Starostwo Powiatowe Ostróda.